Siemanczko, z tej strony Agro i dzisiaj wam nagram kolejne sprawdzanie map. I dzisiaj sprawdzimy wam dom, sprawdzę wam Dębnicę i przeczytam tak zawsze, co autor napisał. Witamy w Dębnicy. Na mapie znajduje się dwie gospodarki, mał, małe z końmi, średnie z krowami, skup zwierząt, cztery punkty sprzedaży, sprzedaż mleka, beli, drewna, wiorów, bawełny, odkupienia wapna, obornik i nawóz. Ruch pojazdów, ruch pieszych, dodano murki teren, zmieniono oświetlenie mapy, nowe uprawy, cena, konieczna, cebula, marchew, żyto i pszenica, otwarte bramy, zdjęcie i tak dalej, i tak dalej. Mapa wydana pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Punkt czerpania wody, dodano maskę season, sto trzydzieści pól, P G A, nowe tekstury drzew, wszystkiego. Dobra. No i zobaczymy, jak się prezentuje. O, tak się prezentuje P D A. Na nim możemy kiedyś zagrać na lewe. Się na streamku, na live, o. Tak się prezentuje P D A. I teraz wam przechodzę do tego. Tylko. O. Tu jest jakiś P G O, tu jest skup obornika albo sprzedaż. Skup beli. Może to raczej fajnie już mi się kurczę mają ten. Tu. A i mi, mi nie opisaliście, czy chcecie, czy nie, ale piszcie, czy chcecie sprawdzanie map, tak nie napisałem. Tu jest jedna gospa. Ona na początku miała błędy, miałem ją sprawdzić, ale później ją poprawili. Tu taki garaż. Czy to jest? Bin, nie. Trawa tu rośnie, ale fajna łąka. Drzewo pochylone. Tu ciężarówka, tu pole. Teraz Dębnica, tu Dębnica. Szybko się przebiegniemy. O, ulica, zobacz. Tu jest tankomat, alkomat, Grybów, tu są znaki. O, Zbychmet. O, tu jest ten. Tu chłopaki mają bizona jakiegoś, wsadzą ten dwa silniki header.
trzy G H garażu. trzy G H. Fajnie, fajnie. Ciekawe, gdzie ta druga gospa jest. O, tu jest jakieś tam miasteczko. A, tu się chyba. O, tu stoi trzydziestka jakiś pana. To jest ta kolejna gospa. Też kolejna gospa. Fajna, nie powiem. Z krowami to jest, tak? Hmm. Gdzie tu krowę? Co to jest? Nie też silos. Wszystko wiesz. Hmm, to tu jest krowiarnia. To myślałem, że tam jakieś. No więc trochę fa fajnie wygląda. Trochę, trochę ma nie dociągnięć, ale tak to fajne, nie powiem. Autor to jest ten Olea Padaka. No dobra, to by było na tyle. Więc co by wam tu powiedzieć? No mapa fajna, nie powiem, w fajnym klimacie, no. Nie to. Mm. Ocenka moja dziesięć na osiem. Tak, na osiem, bo trochę tam ma ten. Ale fajnie, fajna mapa, może jeszcze pogramy na streamku kiedyś. Więc do następnego odcinka, na razie.